Dzień dobry, witam Państwa na pierwszym turnieju dla dzieci karate Kyokushin. Chcemy, żeby dzieci poznały trochę smak rywalizacji. Przede wszystkim, żeby widziały, że przychodzą na sztukę walki, która wiąże się z rywalizacją. Pierwsza forma taka bezkontaktowa, ale walka. W imieniu zarządu witam jeszcze raz wszystkich. Dziękujemy za to, że Państwo poświęcacie nam czas, że przyprowadzacie te dzieci, że uwierzyliście nam. Jest to pierwsza nasza grupa dziecięca. Doświadczenie z dorosłymi już mamy. Tutaj mamy kolegów, którzy mają doświadczenie w pracy w szkole, także mam nadzieję, że zaufacie nam i dalej będziecie mieli ochotę przyprowadzać te dzieci na zajęcia z wami. Oddam teraz głos senpajowi Rafałowi, który zajął się organizacją tej całości. Przedstawi pokrótce reguły, według jakich dzieci będą walczyć. Oczywiście wszystko bezpiecznie, ale z rywalizacją.
Każdy z każdym walka. Czyli każdy z każdym się spotyka, ustawiają się, przepychają się. Kto pierwszy zostanie przewrócony na plecy, ten przegrywa. W sztukach walki, sportach walki są honorowane cztery miejsca medalami. Tak samo i tutaj mamy medal za pierwsze, drugie i dwa trzecie miejsca. Tak jest. Oczywiście każdy z uczestników otrzyma od nas dodatkowo dyplom. Ci, którzy jakimś tam zrządzeniem losu nie załapią się, tak powiem brzydko, na medal, otrzymają również dyplom yy, za odwagę i udział w tych zawodach, bo trzeba mieć odwagę. Os, do siebie. Os. Klękamy, tak jak było na zawodach. Mocno się za... Poczekaj jeszcze, nie. Uwaga, jak puszczę ręce, powiem start, zaczynacie. Gotowi? Patrz na niego. Czekaj, Mikołaj, podnieś się najpierw na nogach. O, wszyscy obydwoje klęczą. Uwaga. Chodźmy! Uuu! Brawo. O, czekaj, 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 chodź. Miki, chodź. Wstań. Wstań jeszcze. O, do rodziców. To jest do rodziców. Teraz. Chodźmy! Mocno, mocno. Mocno, mocno, nie patrz na niego. Matej! Matej, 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 Matej! O, czekaj, Krzysiek. Spokojnie. Dobra, dawaj na nogę. Jeszcze raz. Uwaga. Chodźmy! Mocno, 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 pchaj, pchaj! O! Bardzo dobrze. Wstajemy. O!
Jak zaczęła się przygoda z karate waszego dziecka? Jak się o tym dowiedzieliście? Dlaczego zdecydowaliście się właśnie na taką formę sportu, rozrywki?
E, Wybór pozostawiliśmy naszemu synowi, ponieważ w tamtym roku grał w piłkę nożną, a w tym roku od września chciał spróbować czegoś innego. E, Dowiedzieliśmy się od znajomych, że ich dzieci też chodzą, także zapisaliśmy go od września i uważamy, że to jest bardzo fajna forma sportu dla naszego syna.
Tu Dawid, patrz na niego, to znów. Uwaga. Chodźmy!
Anekę. No nic, trudno, słuchajcie, nie możemy wszystkich jeden, tak jak będzie.
Ile kategorii masz medali?
No. Starczy. Wszystko wyliczone.
To co robimy oddzielnie, tak? Tu robimy oddzielnie czy łączymy?
Oddzielnie, oddzielnie, każdy oddzielnie.
Każdy, każdy oddzielnie.
Ja jestem pod wrażeniem, bo widzę ilość osób tutaj przychodzących, szczególnie e, tych właśnie maluchów. Po nich jest grupa zmieniająca, bardzo też liczna. Także u- uważam, że naprawdę fajna forma sportu i zajęcia w naszym mieście i zorganizowania rozrywki dla dzieci.
Gotowi? Uwaga! O, poszło, brawo. Nic się nie stało, nic się nie stało, wstawaj. Ukłon do kolegi, os, do rodziców. Os, Dawid. Jeszcze jest kilka walk, wiesz? Jeszcze będziemy walczyć, nie wygrywam, dobra?
A czy tata e, uprawia karate albo miał styczność z karate kiedyś?
Nie, w życiu nie miałem styczności z karate. Miałem, uprawiałem lekkoatletykę w średniej szkole tylko i wyłącznie.
<laughs> Dzieci już próbowały jakichś chwytów na panu?
Nie, na szczęście jeszcze nie, całe szczęście, bo mogłoby się to źle skończyć.
Ale może się to kiedyś zacząć.
A no na pewno, jak podrośnie, to będzie chciał ćwiczyć, żeby mieć przynajmniej osobę do sparingu.
Wiecie o co chodzi, tak? Nie wolno wstawić. Na plecy musi być zwrócony przeciwnik, tak? Dobra. Chodzimy! Mocno, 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 dawaj! Aj! Aj! A gdzie rodzice? No dopingujcie ich trochę, no! Dawaj, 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 walka jeszcze trwa! Jeden z drugim, dawaj, dawaj, dawaj! Nie ma, na plecy musi być przewrócony! Nie liczy się, dawaj, jeszcze walczy, jeszcze! Przekręć go, przekręć go na plecy! Walcz, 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 walcz! Jeszcze na plecy go! Jeszcze, dawaj Igor! Dominik, nie daj się! Jak zejdzie to kolanami, to Matej. Jeszcze, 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 walcz, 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 walcz! Matej!
Jak ci dzisiaj zawody poszły?
No dobrze. Raz wygrałem, raz przegrałem, raz przegrałem. Dwa, wy... Dwa przegrane, jeden wygrany.
Ale nie zrażasz się tym, że przegrywasz.
Nie.
Jestem Daniel, mam osiem lat, jestem z Wieruszowa.
Jesteś z Wieruszowa. Od ilu, od kiedy ćwiczysz?
Ja no, od październiku.
Jak ci się podoba tutaj?
Dobrze.
A powiedz mi, umiesz jakieś takie chwyty, znasz może jakieś nazwy specjalne?
No, znam Kingeri i chyba Zenkutsu.
A powiedz mi, kto to jest karateka?
Karateka to są takie sztuki walki, żeby się obronić.
Chcieliśmy wam bardzo podziękować, że tak licznie zgłosiliście się na zawody. Jesteśmy dumni, że tacy młodzi, a tacy waleczni nie poddali się i pokazali swoje wielkie serce do walki. I ci najmniejsi, i ci trochę więksi. I chłopcy, i dziewczyny, bo tu była też walka między chłopakami i dziewczynami, czyli odwieczny konflikt interesów. Gratulujemy wam serdecznie waszej postawy. Mamy nadzieję, że za rok każdy przyjdzie jeszcze na następne zawody. Jak komuś coś się dzisiaj stało, jakieś obtarcie albo przegrał całkiem przypadkiem, proszę się nie przejmować.
Jestem Toboła Julia, mam dziesięć lat i jestem z Mieleszyna.
A od dawna ćwiczysz?
Y, nie. Do... Zaczęłam chyba w, teraz we, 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 we wrześniu.
Jak często ćwiczycie?
Y, dwa razy w tygodniu.
I ciężko jest po treningach, jesteś zmęczona?
Tak. Bardzo.
Jestem z Wieruszowa, nazywam się Kos Hanna i mam osiem lat.
A ty od kiedy ćwiczysz?
Ja ćwiczę już od, od y, tamtego roku już, tamtego roku.
Znasz jakieś nazwy chwytów?
Jeszcze nie. Jeszcze nie znam. Jeszcze nie znam.
A próbowałaś takich yy, sztuczek na, na chłopakach na przykład? Karate?
Znaczy, jeszcze nie, ale będę próbowała.
Będziesz w przyszłości bić chłopaków?
Tak.
Chwytami karate?
Tak.
Mam na imię Dominik Nowak, jestem z Osieka.
Jak często ćwiczysz w domu? Bo na pewno na zajęciach ćwiczycie, a czy w domu też ćwiczysz karate?
Tak. Naj, najczęściej w sobotę.
A w szkole kolegom pokazujesz jakieś różne chwyty?
Nie, nie za bardzo. Nie.
A była taka kiedyś okazja, że musiałeś wykorzystać te umiejętności do na przykład własnej obrony?
Nie, jeszcze nie. Ja, ja niedługo chodzę na karate. Tak, tak, no, bardzo, bardzo mi się podoba.
Ale podoba ci się na pewno.
Mam sześć lat, jestem Wiktor, a na nazwisko mam Pisula.
Kto cię namówił do tego, żebyś ćwiczył karate?
Tata.
A tata też ćwiczy, nie?
Mhm.
Kto jest lepszy, ty czy tata?
Obaj.
Pamiętajcie, że wy jesteście najbardziej wartościowi i najodważniejsi. A dlaczego? Ano dlatego, że przyszliście wziąć udział w zawodach, a inni tego nie zrobili. Jesteście bardzo odważni, wszyscy tutaj, którzy tu stoją. I dla was myślę od rodziców wielkie brawa, bo należy wam.
Głośniej, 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 głośniej! Niech brawa! Brawo! Chcielibyśmy teraz wręczyć dyplomy osobom. Osoby wyczytane, bardzo proszę o podejście tutaj. Odebranie dyplomu. A więc tak, Makowski Dawid. Jest taki, chodź Dawid. O. Gratuluję. Gratulacje. Mikołaj Okoń. Jest taki Mikołaj Okoń? Chodź Mikołaj. Brawo. O. Gratulujemy. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze weź gratulacje, jeszcze uściśnij rękę. O właśnie. Krzysiu Mazurowski. Brawo Krzysiu. O. Gratuluję. Trzymaj dyplom. Tutaj jeszcze pogratuluj się. Tu. O, uściśnij dłoń jeszcze. Mikołaj Lemanik. Chodź Miki. O.
Gratuluję.
Gratulujemy.
To mi nie dało.
Kacper Juszczak. Jest? Jest Kacper, chodź. O, gratuluję.
Ja również gratuluję.
Proszę bardzo. Bartek Kik. Chodź Bartek. O, gratuluję.
Gratuluję.
Proszę bardzo. Blondynek nasz ulubiony, Jasiu Tomala, chodź. O, gratulujemy Jasiu.
Gratuluję.
Uściśnij dłoń, proszę bardzo, dyplom dla ciebie. Eryk Szajdak. Eryczku, chodź po dyplom. Os, gratuluję.
Gratuluję.
Uściśnij dłoń, tak, proszę bardzo. I Dawid Sowa, ten, który tam ćwiczy sztuki karate z tyłu właśnie. Brawo, brawo, nie zapominajmy mu. Gratuluję.
Gratuluję, gratuluję.
Proszę bardzo dla ciebie. A teraz chcielibyśmy dokonać ceremonii wręczenia medali za miejsca, które są na podium. A Weronika, gratuluję serdecznie.
Gratulacje.
Proszę bardzo, dla ciebie dyplom. Dla ciebie ten. I jeszcze masz koszulkę klubową w prezencie. Ich poczekajcie, jeszcze zdjęcie.
Gratuluję. Gratuluję.
Kinga, no. Krzysiu. Gratulacje. To jest dla ciebie. Koszulka klubowa również w prezencie. I złoty medal. Nie nastawiamy się na to, żeby, na to, żeby coś z tego zrobić. Samo wyszło. Trzy lata od dwa tysiące dziewiątego roku organizowaliśmy spotkania tutaj dla dzieciaków, dla młodzieży, dla dorosłych. Od dwa tysiące dwunastego roku bardziej to sformalizowaliśmy. Po prostu jest w nas jeszcze coś, co pozwala na to, żeby zrobić coś bezinteresownie, nie patrzeć na koszty, doinwestować z własnego, z własnych, że tak powiem, środków.
I mieć to dla tych dzieciaków. No uśmiech dzieciaków i, i, i gdzieś tam rodziców.
No właśnie, no nie, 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 nie tylko uśmiech dzieciaków, bo też łzy. U- Uczycie ich też przegrywać, to bardzo ważne.
W dzisiejszym świecie konieczność, że tak można powiedzieć, bo nie da się być cały czas nastawionym na sukces. To jest niemożliwe po prostu. Porażki są wliczone w nasze życie i one muszą, yy, gdzieś te dzieci, muszą te dzieci tego doświadczyć, prawda? Jeżeli zrobią to teraz, w takim młodym wieku i, i zobaczą, że nie jest nic to strasznego, że, że można to przeżyć, tak? Że ktoś to doceni, że, że pochwalą je za to, za, za ich chęci, za wolę walki, za odwagę, za próbę. Dzieci to później jest taka skala, gdzie ona w życiu dorosłym będzie zupełnie...
No właśnie, ale to nie tylko dzieci, to też y, wasza walka o to, żeby zdobyć zaufanie ich rodziców. Jak to zrobiliście?
Hmm. Jesteśmy super przystojną grupą, bardzo wykwalifikowaną, co tu dużo mówić. Mamy nas kochają, ojcowie za nami przepadają, a dzieci nas uwielbiają.
Co znaczy osu?
Osu to jest, osu to jest takie forma japońskiego przywitania, yy, gdzie wchodzimy na...
Ale to szacunek też?
Tak, to jest...
Osu!
Osu. Os?
Os! Os! Dziękuję chłopaki, naprawdę, wszystkiego dobrego.
Można się, można się uśmiechać.
Uśmiechamy się?
Pokażcie te medale wszystkim, pokażcie te medale i dyplomy, no niech widzą.
No, któryś musi być dobry. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze...